Siema, nagramy filmik dla wszystkich anty. Dobra, mój pies cierpiał na infekcję uszu. Straszną. Antybiotyk prawie 200 funtów, kurwa. Chuja, nic nie pomógł. Wykonałem krople dla Jenny, dla mojego psa. Krople do uszu. Krople wykonane są z konopi indyjskich. Są podawane dopiero od 2 kurwa dni. A już pies może spokojnie spać, nic się kurwa nie dzieje. Po tym chujostwie nic kurwa, zero zmiany, zero, nic. Smród kurwa z uszu i tak dalej. Także kurwa polecam produkcję kurwa własnych kurwa preparatów z konopi.